W Warszawie zgromadzeni przy grobie nieznanego żołnierza możemy powiedzieć, że pamiętamy o ofierze naszych przodków, że cieszymy się z naszej wolności, że jesteśmy dumni. Szanowni Państwo, na dzisiejszą uroczystość przybyło wielu znamienitych gości.
Druhny i druhowie, czuwaj. Chwała zwycięzcom. Gloria Victoribus.
Wszyscy dostojni goście, druhny i druhowie, przypadł mi w udziale honor przedstawić Państwu list prezydenta Rzeczypospolitej skierowany do uczestników uroczystości 92. rocznicy wybuchu Powstania Wielkopolskiego.
Szanowny Panie Marszałku, dostojni uczestnicy 92. rocznicy wybuchu Powstania Wielkopolskiego.
W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej wieniec złoży doradca prezydenta, pan minister profesor Tomasz Lampt. W imieniu premiera Rzeczypospolitej Polskiej, podsekretarz stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej, pan minister Zbigniew Włosowicz.
Wieniec złożą marszałek województwa wielkopolskiego pan Marek Woźniak wraz z przewodniczącym sejmiku panem Lechem Dymarskim oraz wicemarszałkiem województwa Wojciechem Jankowiakiem. W imieniu wojewody wielkopolskiego wieniec złożą wielkopolski komendant wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej pan Wojciech Mendelak oraz zastępca komendanta wojewódzkiego policji pan Romuald Miling. Wiązankę kwiatów złoży poseł Jan Dziedziczak. Wieniec złoży zastępca ambasadora Stanów Zjednoczonych William Hyde. Wieniec złoży atasze wojskowy ambasady Ukrainy Wiaczesław Kolotow. Wieniec złoży chargé d'affaires ambasady Republiki Słowackiej pan Peter Komut. Wieniec złoży delegacja Zarządu Głównego Towarzystwa Pamięci Powstania Wielkopolskiego z prezesem Stefanem Barłogiem oraz delegacja Zarządu Oddziału Wielkopolskiego z prezesem Andrzejem Szymankiewiczem oraz ojciec Eustachy Rakoczy, jasnogórski kapelan Towarzystwa Pamięci Powstania Wielkopolskiego.
W imieniu pani prezydent miasta stołecznego Warszawy dyrektor Jarosław Jóźwik. W imieniu Stowarzyszenia Zarządu Gmin i Powiatów Wielkopolskich pan Ryszard Nawrocki, członek zarządu. Wieniec złoży Lubuskie Muzeum Wojskowe i Grupa Rekonstrukcji Historycznej imienia generała Taczaka. Wieniec złożą przedstawiciele Międzynarodowych Targów Poznańskich.
Drużyna! Na prawo! Patrz! Baczność! Na prawo! Patrz!
W imieniu władz województwa wielkopolskiego o złożenie kwiatów proszę pana marszałka Marka Woźniaka, pana marszałka województwa wielkopolskiego, pana Lecha Dymarskiego, przewodniczącego Sejmiku Województwa Wielkopolskiego, pana Wojciecha Jankowiaka, wicemarszałka województwa wielkopolskiego. W imieniu wojewody wielkopolskiego o złożenie kwiatów proszę pana Wojciecha Mendelkę, wielkopolskiego komendanta Wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej. W imieniu prezydenta miasta Poznania, pana Marka Kalembę, dyrektora gabinetu. Wałosza, zastępcę dyrektora biura. Proszę o złożenie kwiatów dyrektora Jacka Polańczyka, reprezentującego Urząd do Spraw Kombatantów i Osób Represjonowanych. O złożenie kwiatów proszę delegację Towarzystwa Pamięci Powstania Wielkopolskiego z prezesem stowarzyszenia Stefanem Barłogiem. O złożenie kwiatów proszę członków Stowarzyszenia Grupy Rekonstrukcji Historycznej Trzeci Bastion Grolman.
Proszę o złożenie kwiatów pozostałe delegacje.
Żołnierza po rycersko daliśmy cześć poległym powstańcom na polu chwały. A teraz przychodzimy na cmentarz warszawskie Powązki, by pochylić się nad mogiłami tymi, którzy stolicę budowali niepodległej Polski. Iluś ich odprowadzałem tutaj na wieczną wartę. Miał zawsze jedną prośbę: ilekroć przychodzicie do mnie, przychodźcie w mundurze. Warszawa wiedziała, co znaczy mundur powstańca wielkopolskiego. Było to drugie zwycięstwo Wielkopolski w sercu stolicy Warszawie. Dzisiaj więc, pochylając się nad mogiłami powstańców wielkopolskich, dziękujemy im, że do końca byli powstańcami wielkopolskimi. Wierni przysiędze, tacy odeszli, takich nam dzisiaj Wielkopolan trzeba. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Dziękuję.